Cześć. Wczoraj grała cała czwarta kolejka Ligi Włoskiej. Trochę szkoda, że te wszystkie mecze były o 20:30, bo to ani obejrzeć, tak naprawdę tylko na jednym się można skupić, ewentualnie na dwóch połowicznie. Ja jeszcze w dodatku też wracałem ze swojego treningu o 21:30, więc tylko oglądałem dwa sety z meczu Piacenza-Modena. Tak więcej nic nie obejrzałem i zdążyłem wrócić na końcówkę meczu pomiędzy Trentino a Padwą, więc gdzieś tam widziałem grę na przewagi w tym meczu. Ale dobra, przejdźmy do pierwszego spotkania. Lube Verona. No i w tym spotkaniu pewne zwycięstwo podopiecznych trenera Blenginiego. 3-0, w zasadzie niezagrożeni byli ani przez moment, ani przez chwilę. W każdym secie pewnie zwyciężali. MVP meczu Marlon Jant Herrera, młody kubański przyjmujący, z powodzeniem zastępujący Juantorenę. 15 punktów zdobył, bardzo dobrze przyjmował i atakował, 67% miał w przyjęciu, nie popełnił żadnego błędu. 68% w ataku, też bardzo dobra skuteczność, ale miał wydatne wsparcie w Simonie, który skończył 9 z 12 ataków, dołożył 2 bloki i 3 asy. Znowu cały mecz grał Sotille ze względu na to, że De Cecco nie może grać przez limit obcokrajowców. 13 punktów też dołożył Lucarelli, 10 na 16 w ataku, 35% w przyjęciu bezbłędnie. Gabi Garcia znów zagrał średni mecz, 9 na 23 w ataku, 39%, słaba efektywność, ale na Veronę to starczyło. Verona póki co zajmuje ostatnie miejsce w tabeli. A po ich stronie klasycznie już można powiedzieć, trzeba wyróżnić Roka Mozicia. 14 punktów zdobył słoweński przyjmujący, 12 na 23 w ataku, 52%, ale niestety po raz kolejny spore problemy z przyjęciem, tylko 30% pozytywnego przyjęcia, 3 błędy w tym elemencie, więc to niestety obniża ocenę jego gry, ale no, to jest zawodnik raczej ofensywny, a też w tym wieku naprawdę te bomby mogą zrobić wrażenie posyłane z drugiego pola zagrywki. 10 punktów dołożył Duńczyk Mats Jensen Kiet, atakujący leworęczny, ale też na słabej skuteczności, 9 na 23 w ataku. Pochwalić trzeba środkowych, bo zagrali dość, dość, dość dobrze w ataku, 4 na 7 Cortesia, 4 na 6 Aguenier, dodali obaj po 2 bloki, ale jednak dominacja Lube w każdym elemencie poza blokiem była widoczna. No i tak jak mówię, pewne zwycięstwo podopiecznych Blenginiego 3-0. Drugi mecz to może takie małe zaskoczenie. Piacenza wygrywa 3-1 w Modenie. I widać, że Piacenza będzie groźnym, mocnym zespołem w tym sezonie. Gdzieś tam te trybiki funkcjonują od samego początku jak należy. Świetnie zagrały całe trio skrzydłowych. 25 punktów Lagumdziji, 14 Rosarda, 17 Recine. MVP dostał turecki atakujący Lagumdzija.
Aczkolwiek gdybym ja mógł przyznawać, to przyznałbym filigranowemu przyjmującemu Recinę. 10-17 w ataku, 59% i taka sama efektywność, 61% pozytywnego przyjęcia, więc też bardzo dobry wskaźnik. Do tego dołożył 5 asów i 2 bloki. Bardzo dobry mecz włoskiego przyjmującego. Rossard 10-18 w ataku, 56%, 43% przyjęcia, 2 asy, 2 bloki. I Lagumdzija zdobył punktów 25, ale też trzeba przyznać, że te piłki naprawdę zostało dużo ciężkich, wysokich, a Modena jednak ten kawał bloku ma, ale on sobie z nim radził. 3 asy, 2 bloki, 20-42 w ataku. Średnio zagrali w ataku środkowi Piacenzy. Wszyscy raczej na niskiej skuteczności, ale w ogóle cały zespół wygrał blok 14-7 z Modeną, więc to jest naprawdę bardzo duża, duża przepaść i w przyjęciu też 50% pozytywnego przyjęcia po stronie Piacenzy, 31 perfekcyjnego, a Modena miał 30 pozytywnego, więc tutaj zdecydowanie lepiej wyglądał zespół trenera Bernardiego. Bardzo słaby mecz Leala w przyjęciu, 20% pozytywnego przyjęcia, 3 błędy bezpośrednie. Rossini 29% pozytywnego przyjęcia, 4 błędy bezpośrednie. Na pewno trzeba pochwalić Ngapetha, bo on też w końcówce czwartego seta był na zagrywce, bardzo mocno zagrywał. Starał się wykańczać kontry z pipe'a, którą dawał Bruno i gdzieś tam ta Modena wzięła się, że tak powiem, do roboty, odrabiała straty. No ale nie udało się doprowadzić do tiebreaka. Przyjmował tylko 8 razy Ngapeth w meczu, więc był naprawdę mocno omijany. 50% w ataku, 17-34, 22 punkty łącznie Francuza w tym spotkaniu. Na pewno Nimir na razie nie znalazł wspólnego języka z Bruno. Tylko 40% przyjęcia, 12 punktów, no to jest jak na niego naprawdę słabe, słabe granie. 9 punktów Leala, no ale to, co zdobywał w ataku, oddawał podwójnie przyjęciu na korzyść rywala. Dobrą zmianę dał za niego Van Garderen, choć też w przyjęciu tylko 27% i 3 błędy bezpośrednie, ale w ataku wykańczał trudne kontry i też on starał się napędzić zespół. No ale Modena na pewno ma problem. Wygrała tylko jeden mecz z trzech na początku tego sezonu. Myślę, że stołek trenera Gianniego powoli, powoli zaczyna się robić ciepły. Jeszcze nie płonie, ale myślę, że minimalnie się podgrzewa. Myślę, że jeśli nie będzie jakiegoś drastycznego przełomu w grze, no bo tylko 7 bloków przy 14 Piacenzy, no to to jest duża różnica, 47% w ataku zespołu do 50 Piacenzy. No i też w przyjęciu w ogóle zespół nie wyglądał. Myślę, że możemy być świadkami jakiejś roszady trenerskiej w niedługim czasie. Zobaczymy. No na razie na pewno duży, duży problem ma Modena, a dla Piacenzy brawo, bo już wygrali w tym sezonie i z Lube, i z Modeną i są jednym z dwóch niepokonanych zespołów obok Perugii w lidze.
Trzecie spotkanie to pewne zwycięstwo Monzy 3-1 nad Rawenną. Kolejne bardzo dobre spotkanie Georga Grozera, który naprawdę przeżywa którąś już młodość. 60% w ataku, 5 asów serwisowych, 15 na 25 w ataku, 1 blok. Brawo, panie Georgu. Dobry mecz pary przyjmującej Dawid Skiba 57% w ataku, Dzieworonok 52, do tego 61% w przyjęciu Dzieworonaka, 16 punktów, 12 Dawid Skiby. Świetny też Galassi, można powiedzieć standardowo 7 na 8 w ataku, 2 bloki. No zdecydowanie jest to objawienie sezonu. MVP wybrany został Santiago Orduna, a po stronie Rawenny próżno szukać pozytywów, może jedynie Niels Klapwijk, holenderski atakujący, gdzieś tam w miarę od początku sezonu trzyma poziom. 16 punktów zdobył w tym spotkaniu, 16 na 36 w ataku, 44%. 12 punktów dołożył Marko Vukasinowicz, czarnogórski przyjmujący. 7 Liawtow, macedoński przyjmujący. Cały mecz znowu rozegrał Mateusz Biernat, bo Milan Peslac, czyli drugi rozgrywający zespołu Rawenny, ma kontuzję i póki co Biernat jest jedynym rozgrywającym w tym zespole. Co tu dużo mówić, no przewaga poza blokiem w każdym elemencie, 58% w ataku Monzy do 42 Rawenny. W przyjęciu też zdecydowanie lepiej wyglądała Monza, na zagrywce również. Pewne zwycięstwo. Monza pokazuje też, że play-offy powinni w tym roku osiągnąć i naprawdę grają fajną dla oka siatkówkę. Zasłużone 3 punkty. Kolejny mecz to pewne czterosetowe zwycięstwo Perugii nad Taranto. Jeden set przegrany 25-23, pozostałe wysoko wygrane przez zespół Wilfredo Leona. 15 punktów Polaka, 15 Rychlickiego, 11 na 19 w ataku Leon, 62% w przyjęciu, 3 asy, 1 blok, dobry występ. Rychlicki 11 na 22 w ataku, 50%, 3 bloki, 1 as. 10 punktów dokłada Sebastian Sole. Anderson grał 3 sety, potem zmienił go Płotnicki, bo Anderson zagrał na 37% w ataku, 60% w przyjęciu. 12 do 5 w bloku na korzyść Perugii. Przyjmowały oba zespoły dobrze, ale też Perugia lepiej zagrywała. Po stronie Taranto 20 punktów Giulio Sabiego, najlepiej punktujący w całym zespole, ale raczej można powiedzieć nędzne, bo dużo, dużo pomyłek też miał przy sobie. Bez mocy ofensywnej Taranto jest na lewym skrzydle. João Rafael 41% w ataku, Luigi Randazzo 38%. Paloński mało, mało wykorzystywany póki co, myślałem, że będzie trochę więcej pola do popisu ten argentyński przyjmujący. Na razie jest go mało.
Bardzo dobrze przyjmował Randazzo, 81% pozytywnego przyjęcia, 60% João Rafaela. W ogóle Taranto miała bardzo dobre przyjęcie, ale nie przekuło się to na skuteczność w ataku, bo tylko 45%, Perugia miała 54%, więc 9% różnicy. MVP meczu Simone Giannelli, pewne, zasłużone zwycięstwo Perugii i tak jak mówiłem, są drugim niepokonanym zespołem poza Piacenzą, ale no też trzeba oddać, że nie grali z trudnymi rywalami, a Piacenza już pokonała i Lubę, i Modenę, dlatego na pewno ich bilans robi większe wrażenie. I na koniec w moim odczuciu zostały dwie niespodzianki. Trentino przegrywa 2-3 z Padwą. W drugim secie kontuzji nabawił się Micheletto i jak teraz wiemy, jeszcze przez 2 tygodnie przynajmniej nie będzie grał, skręcił kostkę. Ale to na pewno nie jest usprawiedliwieniem dla Trentino, które przecież zdobyło Superpuchar Włoch, dopiero co grało wysoko i pewnie Lubę. Tak, 15-11 w blokach, 48 do 42% w ataku, lepsze przyjęcie i 28 zepsutych zagrywek Padwy. A zatem dlaczego Trentino przegrało? Oglądałem końcówkę tego meczu. Dużo piłek z Bertoli grał do Kazijskiego. Kazijski był w grze na przewagi w ogóle nieskuteczny, nie zdobył żadnego punktu, z tego co pamiętam. Mieli piłkę meczową po swojej stronie, zagrał krótką z Podraszczaninem, Podraszczanin nie skończył. W ogóle Marko tylko 2 na 8 w ataku w tym spotkaniu, ale dołożył 6 bloków. Z kolei Średźko 10 na 12 w ataku, czyli 83%, 1 blok, 2 asy i zagrywał aż 28 razy, czyli zdecydowanie najczęściej w zespole i w ogóle w całym meczu. 17 punktów Kazijskiego. Też trzeba dodać, że Trentino zaczęło ten mecz w takim, można powiedzieć, klasycznym ustawieniu. Pinali grał na ataku, Kazijski z Micheletto na przyjęciu, Lavia na ławce, ale no Lavia wszedł w trakcie spotkania za kontuzjowanego Micheletto. 10 punktów Lawi, dobrze przyjmował, ale w ataku średnio, 9 na 21 w ataku 43%. 18 punktów dołożył Pinali, 11 na 25 w ataku, 5 bloków, 2 asy serwisowe, więc też nie był to zły mecz atakującego Trentino. Micheletto do czasu zejścia zdobył 8 punktów, 50% w ataku, czy tylko 30% w przyjęciu. Dużo zagrywek też szło w Juliana Cengera, niemieckiego libero, 46% pozytywnego przyjęcia i aż 4 błędy, więc no nie można powiedzieć, że się obronił, raczej się nie obronił i to było jego słaby występ.
A po stronie Padwy 24 punkty Matti Bottolo, który został wybrany MVP tego spotkania, 22 Linusa Webera, 12 środkowego Vitellego, 11 Erika Lepkiego, który grał tylko 2 sety. No i za przyjęcie został zmieniony, bo miał tylko 14% pozytywnego przyjęcia, w ataku 52%, więc w miarę sobie Kanadyjczyk radził, ale za to przyjęcie został zmieniony. I w ogóle 149 ataków całej Padwy, czyli wyrównali wynik Kędzierzyna w meczu z Projektem, gdzie też mieli 149 ataków Kędzierzynianie, naprawdę masa. 54 ataki Matti Bottolo, 43 Webera. Jeden 35%, drugi 40%, więc nie są to oszałamiające procenty. Do tego też niska efektywność, bo aż 7 razy zablokowany Bottolo, 3 błędy popełnił Weber, zablokowany 4 razy, 3 błędy. Ale piłkę meczową Weber skończył po prostej, musnął linię jego atak. No i to na pewno jest bardzo duża niespodzianka. Padwa gdzieś tam typowana do walki o utrzymanie ma na razie 3 zwycięstwa w 4 spotkaniach. Bardzo, bardzo dobry rezultat. No i tutaj na pewno duże zaskoczenie. Trzeba też pochwalić Marco Vitellego środkowego. 6 na 9 w ataku, 5 bloków. Uznana firma w ogóle w całej lidze. Naprawdę wielkie brawa dla Padwy za to spotkanie i zmielenie. Znaczy zmielenie w takim sensie nie to, że wysoko zwycięstwo, tylko zmielenie w takim, że taka brudna gra i w tym pokonali Trentino w tym spotkaniu. A dla Trentino myślę taki mały pstryczek w nos i nie powinno im zaszkodzić takie małe sprowadzenie na ziemię po tych dużych, dużych poprzednich zwycięstwach. I ostatni mecz to dla mnie niespodziewane rozstrzygnięcie. Może nie tyle zwycięstwo Milanu nie jest zaskakujące, ale wynik 3-0 już jest. Vibo przegrywa u siebie kolejny mecz. Zespół zapowiadał się bardzo dobrze, a tu niestety tylko jedno zwycięstwo, 3 porażki. MVP meczu Jean Patry, 19 punktów francuskiego atakującego, 16 na 26 w ataku, 1 as, 2 bloki, 13-7 w ogóle w blokach na korzyść Milanu. 10 punktów Yukiego Ishikawy, 68% w przyjęciu, bardzo dobry występ w tym elemencie Japończyka, 10-20 w ataku. Tomasz Jaeschke też świetnie przyjmował, 71% pozytywnego przyjęcia, 13 punktów, 10 na 22 w ataku, 2 bloki, 1 as. Więc naprawdę cieszy forma Amerykanina, to, że jest zdrowy, gra w pełnym wymiarze. Oby to trwało jak najdłużej, na pewno trzeba temu zawodnikowi dobrze życzyć, bo to jest bardzo duży talent, ma bardzo duże możliwości, technicznie świetnie ułożony zawodnik, no tylko niestety te kontuzje go mocno hamowały. 8 punktów Mateo Piano, 5 na 8 w ataku, 3 bloki, 7 punktów Chinenyeza, 4 bloki, 65% w ogóle przyjęcia Milanu, więc fantastyczny wynik. Po stronie Vibo Valentii można pochwalić tak naprawdę tylko Nishidę, no i może Flavio. Nishida 16 punktów, w końcu przyzwoity mecz w ataku 50%, choć tym razem nie dołożył nic w zagrywce. Bardzo słaby występ Mauricio, przyjmującego brazylijskiego, 3 na 16 w ataku, 63% w przyjęciu, to jest akurat dobre, ale ratio całościowo wyszło minus 8. 9 punktów Douglasa, 9 na 23 w ataku, 39% skuteczności. Też nie jest to żaden oszałamiający wynik. Flavio 5 na 7 w ataku, 3 bloki, 8 punktów, więc za to też trzeba pochwalić. Niestety 43% w ataku do 52% na korzyść Milanu, więc to jest jeden z głównych czynników. No i ten blok 13-7. Szkoda drugiego seta po stronie Vibo, bo tam prowadzili cały set, mieli 24-22, ale niestety na przewagi go przegrywają. A Milan też na pewno jest takim małym pozytywnym zaskoczeniem, bo punktuje. Wydawało się, że ten zespół jest troszeczkę osłabiony przede wszystkim przez brak z Bertolego, ale Paolo Porro naprawdę daje radę. Może się podobać ten młody rozgrywający. Dzięki za obejrzenie. Jutro startuje kolejka Plus Ligi, więc na pewno wiedzie zapowiedź wraz z typami. Tak jak mówiłem, we Włoszech działo się dużo. Pierwsze dwa miejsca Piacenza i Perugia, dwa zespoły niepokonane. Dwa dolne, Verona 0-4 bilans, Rawenna też 0-4, ale z jednym punktem. Więc dzieje się dużo też we Włoszech. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.